Mam wrażenie, że te sztaby kryzysowe służyły wyłącznie temu, by wybielić Donalda Tuska jako osobę, która kompletnie nie ogarnęła tego kryzysu. I przykro jest mi to mówić, ale to rząd i to Donald Tusk odpowiada za te ofiary i odpowiada za to, co się...
To, to już jest...
Nie, panie... Nie, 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 nie.
To pani, pani poseł, to już jest naprawdę kolejną granicę pani przekracza.
Przy całym szacunku. Albo premier... Nie. Albo premier, albo premier nie miał, albo premier nie miał wiedzy, jaka fala idzie do Polski, albo premier nie miał, ale niech mi pan nie przerywa.
To jest przekroczenie jakiejś granicy, naprawdę. Pani, pani poseł, to jest przekroczenie. To, co pani robi, to jest naprawdę nie tylko manipulacja, ale to jest obrzydliwość.
A jest ta manipulacja z panem w pokoju dzisiaj, bo cały czas pan gada o jakiejś manipulacji.
Pani, pani poseł, to, co pani robi, to jest naprawdę obrzydliwe.
Ja wiem, że wy macie problem z dopuszczeniem faktów. Ja wiem, że wy macie problem z dopuszczeniem faktów, ale gdyby Prawo i Sprawiedliwość rządziło, wy byście mówili dokładnie to samo, że to PiS odpowiada za te ofiary.
To jest obrzydliwe. To jest, pani, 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 pani poseł,
Pani poseł,
Dokładnie to samo byście mówili.
pa, to jest, to jest obrzydliwe. To, co pani teraz robi, to jest obrzydliwe.
Dokładnie to samo byście mówili.
To jest właśnie ta gra
proszę,
Albo
polityczna
proszę bardzo, szanowni
premier,
na trumnach ofiar powodzi.
państwo, nie przerywamy sobie. Za chwilkę dopuszczę do głosu. Bardzo proszę, pani kończy pani, pani poseł Zajączkowska.
albo premier Donald Tusk nie wiedział, co do nas zmierza i to źle o nim świadczy, albo wiedział i to olał.
Wiedział, dostawał maile, dostawał maile.